Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek z serii Minecraft z sąsiadem. Ten odcinek będzie wyjątkowo nudny, gdyż będziemy się w nim zajmować tylko i wyłącznie budowaniem mostu. Wiele było z tym problemów, wiele razy coś pomyliłem. Mam nadzieję, że jednak część z was chociaż zajrzy do tego odcinka. No więc standardowo zacząłem sobie budować most w ten sposób, ale nie popatrzyłem dokładnie, jak to miałem zrobić, gdyż to była ta zbyt duża wysokość tego mostu, która mi nie pasowała po prostu i yy, mówiłem już w poprzednim odcinku, że prawdopodobnie coś tam zmienię. No ale niestety nie zauważyłem tego i przez to yy, źle po prostu poprowadziłem ten most. Tutaj mi oczywiście brakło drewna, więc sobie musiałem jeszcze ściąć trochę. Na szczęście jabłuszka fajnie wypadają. Naprawdę mi się to bardzo podoba, że te jabłka wypadają w takich ilościach, bo z głodem nie ma żadnych problemów. Wystarczy iść do lasu i zaraz jest się najedzonym. Bardzo fajna sprawa. A drzew tutaj mamy naprawdę kosmiczne ilości, pod dostatkiem całkowicie. Jeszcze jak to wszystko zacznę sadzić, chyba zrobię sobie jakiś sad albo coś tego typu. Okej, teraz trzeba... Hmm. No właśnie, zbliża się noc, a ja, ja sam... Wiedz... No znaczy się, pewien widz powiedział mi, że w, tutaj mam w skrzynce y, jeszcze nici. I mi się faktycznie to przypomniało, że je mam. I w ten sposób sobie mogę zrobić jeszcze jedną wełnę i mamy wreszcie łóżko. Tak, po tych kilkunastu odcinkach mamy wreszcie łóżko. Teraz możemy już spokojnie sobie zasnąć i nie czekać całą noc w domu, aż y, potwory nas odwiedzą, bądź też nie. Już nie jesteśmy zdani tylko na nich, tylko sami na siebie. Postawię sobie to łóżeczko, myślę, że tutaj w pokoju i będzie dobrze.
No i proszę bardzo. Co za uczucie, jak nie trzeba już czekać całą noc, tylko się klika raz i już się jest y, na nogach. Super. Tam się jakiś potwór nawet pali. No i teraz trzeba przerobić te deski na mm, te płyty. Dębowe płyty. No i tutaj dalej nie wiedziałem, że popełniłem błąd przy obliczaniu tego. Znaczy błąd, co to za obliczanie w ogóle? To jest żadne obliczanie, po prostu się rąbłem i tyle. Ale postanowiłem robić patyki. Znaczy się patyki robić, nie, co ja już gadam. Postanowiłem robić płotek, takie, takie jakby ogrodzenie do tego mostu. Takie w sumie tylko dla ozdoby, bo żeby to ładnie wyglądało. Ale nie udało mi się tego zrobić w sposób, w jaki ja chciałem. I w tym momencie się skapłem, że coś jest nie tak. Trzeba to po prostu wszystko wywalić stąd i przebudować cały most. Co zajmie już niestety cały odcinek, dlatego jeszcze raz powtarzam. Jeżeli ktoś y, chce czegoś ciekawego po tym odcinku, y, to niestety w tym odcinku jest strasznie nudno. Ale spróbuję go jakoś mm, zaciekawić was bardziej chociaż komentarzem. Więc niestety trzeba cały ten most zlikwidować, przynajmniej tutaj na tej części, i zająć się jego przebudową. Yy, nagrałem sobie wczoraj, pewien użytkownik stworzył grę, taki fan art dla Roya. Myślę, że większość będzie wiedzieć, o kogo chodzi. I postanowiłem sobie z niej yy, na, nagrać również taki jednoodcinkowy let's play. Możecie sobie zajrzeć. Według mnie dosyć ciekawa gra. Taki Slenderman, tylko że przerobiony. Oczywiście zamiast Slendermana jest Rock, a przy zbieraniu kartki jest dźwięk, jaki wydaje Rojo. Generalnie w ogóle w menu i wszędzie są dźwięki Roya. Czasami przekleństwa, no ale cóż, ja tej gry nie robiłem. Ale generalnie gra mi się bardzo spodobała, chociaż nie mogłem znaleźć ośmiu kartek. Znalazłem tylko sześć i później już błądziłem, szukałem i nie mogłem nigdzie znaleźć.
Tu, tu popełniam kolejny błąd, ponieważ nie, nie musiałem tego tak robić. Dzisiaj środek mogłem zostawić, nazwijmy to pusty. Czyli tylko, je, no, tylko na górze jest deska, od dołu już nie musi być, przez co nie tracę tylu desek. Ale niestety nie pomyślałem. Na szczęście po chwili się skapłem, że powinienem to zmienić. I już wszystko było w porządku. Hmm. No i już kurczę, dzisiaj jest piątek. Znaczy piątek, yy, czwartek, przepraszam. No i już prawie cały tydzień ferii minął, no strasznie ten czas szybko leci. Ale staram się, tak jak obiecałem, codziennie wrzucić wam jeden film, czasami nawet dwa. I myślę, że jest wszystko w porządku. Chociaż patrzyłem, mam przecież trzysta pięćdziesiąt jeden widzów, a ogląda mnie zaledwie, mm, ja wiem, dwadzieścia osób. Dziwna sprawa, ale to, to się zmieni z czasem, jak tylko zacznę robić jakieś ciekawsze materiały. Tutaj kolejny błąd, jaki popełniłem, nie popatrzyłem, jak to mam wszystko wyjść i zrobiłem ten most zbyt wysoki. I teraz wygląda to okropnie. Chociaż nie wiem, czy już w tym momencie będę wiedział, o co chodzi. Tak jest. Oczywiście, niestety w tym odcinku same faile. Taki błąd to już jest naprawdę śmiech na sali. Ale przynajmniej w końcowym efekcie ten most będzie naprawdę piękny. Przynajmniej według mnie. To już wy ocenicie. Myślę, że to już będzie ostatni odcinek, albo ja wiem, przedostatni z tym mostem. Ale w kolejnym odcinku, nawet jakbym jeszcze coś musiał dokończać, to już się zajmiemy czymś innym. Czyli tutaj pójdziemy na wprost tego mostu i tam otworzymy sobie kopalnię. Nową. Nie tą, co, co jest zbudowana koło magazynu, tylko nową po prostu kopalnię, żebyśmy mogli sobie ją sami wykopać. Bo te gotowe kopalnie to muszę przyznać, że nie jest najlepszy pomysł. Kurczę, tak to jest, jak się buduje w wodzie. Niestety zawsze się zdarzy jakaś pomyłka.
Nie wiem, co bym jeszcze mógł w tym domku dobudować. Aha, no tak, miałem robić dach taki e, skośny. To owszem, tym się jeszcze mogę zająć. Ale póki co e, ważniejszy był dla mnie ten most, który swoją drogą dosyć mi się podoba. Nie wyszedł najgorzej, myślałem, że będzie gorszy. Tutaj są próby kopania pod wodą. No i nawet całkiem udane próby. Znaczy się w sumie to jest jedna próba, więc nie wiem, po co mówię w liczbie mnogiej. Wyszło to właśnie tak, że po rogach, znaczy się po brzegach są całe klocki, a w środku jest to puste. Takie dosyć to jest, myślę, ładne. Chociaż kto tam się będzie patrzył na ten most od dołu, to ja nie mam pojęcia. I wpadłem na taki pomysł, żeby przy dwudziestym odcinku udostępnić wam save'a, bo myślę, że i tak po pewnym czasie, jeżeli coś mi tu oczywiście ładnie będzie szło, to ktoś się o tego save'a zapyta. Więc pierwszy save będzie udostępniony na dwudziesty odcinek, a kolejny myślę, że na czterdziesty. O ile dotrwam, ale mam nadzieję, że dzięki wam dotrwam. Tak w sumie niby to brzmi, niby wszyscy mówią, że żebranie o łapki. A przecież jeżeli ktoś z was mi daje łapkę w górę, to ja wiem, że ten film się mu podobał. Jeżeli ten film się mu podobał, to wiem, że może chcieć kolejnego odcinka i znaczy kolejny odcinek i tak będzie, chociażby było zero łapek w, w górę, ponieważ ja tego nie robię dla łapek. Ale dziwi mnie czasami na YouTubie takie coś, że jeżeli ktoś prosi o tą łapkę, na przykład te Minecraft Blowy albo jakieś inne, y, inni użytkownicy, to że ludzie go hejtują, że po prostu jest żebrakiem i takie różne. Ja wiem, może większość to robi, znaczy większość. Część ludzi na pewno prosi o łapki dla pieniędzy, ponieważ nie wiem, czy wiecie oczywiście, ale łapka w górę, jeżeli ktoś yy, na przykład, nie wiem, się wyświetla dosyć nisko, a dostanie dużo łapek, to jest szansa, że się wybije w wyszukiwarce YouTube na wyższą pozycję. Jeżeli jest na tej wyższej pozycji, to wiadomo, będzie miał więcej obejrzeń i więcej obejrzeń to jest więcej kliknięć w reklamy, czyli również więcej pieniędzy.
Ale na przykład dla mnie y, kliknięcie łapki w górę oznacza, że komuś się naprawdę ten materiał spodobał. Jak widzę te łapki w górę, to, to mi jest po prostu lepiej i mm, bardziej chce mi się nagrywać. Dlatego, jeżeli oczywiście chcecie, to dawajcie łapki w górę. W sumie was to nic nie kosztuje, a ja, ja się wtedy jakoś tak jako twórca lepiej czuję. Ale to już tyle, jeżeli chodzi o y, przez niektórych nazywane żebranie, ponieważ już jesteśmy coraz bliżej zakończenia mostu. Tutaj nie wiem, po co to burzę. Przecież w sumie nie muszę. Ale mądry Polak po szkodzie. Okej, no i trzeba jeszcze zdobyć trochę drzewa. Ale bez siekiery niestety jest to niemożliwe. Dlatego robimy siekierę. Ja sobie robię drewnianą, chociaż nie wiem czemu, bo miałem przecież e, kamień. Mogłem spokojnie zrobić e, kamienną. Choć w sumie jest to bez znaczenia, bo i tak mam tricapitator, więc drzewa się rozpadają. Tutaj też jakaś kopalnia, chociaż nie wchodzę, wolę nie ryzykować. Ale dobrze wiedzieć, że jest. Cały czas tu wpadam. Okej. Creeper! Nie, tylko nie creeper, żeby tylko nie wybuchnął. Nie, trzeba spadać, bo naprawdę z creeperami nie ma żartów. No, przecież to by była chwila i już by pół chałupy nie było. Znaczy pół domu, przepraszam. Nie cierpię creeperów i nie wiem, jakim prawem się tam zespawnował creeper, skoro wszędzie są pochodnie. Ale mamy już problem z głowy i możemy sobie iść spać. Szkielet! Co to ma być? Znowu, znowu potwory? Nie zauważyliście pochodni? Przecież jest pochodnia. Jak jest pochodnia, to się nie możecie resp- respić tutaj. Wypad. I idziemy sobie spać. No i już możemy sobie w spokoju, mam taką nadzieję, że w spokoju, dokończyć ten most i będzie wszystko w porządku. Trzeba sobie porobić trochę płyt i możemy wracać do roboty.
No i w sumie w tym odcinku most już jest ukończony. W kolejnym tylko dodam y, te płotki. No i mam nadzieję, że się to wam podoba. Póki co ta seria. Także dziękuję wam bardzo y, za obejrzenie. No i na razie.